Agnieszka Kosmatka, kapitan zespołu P T P S Piła. Co z tymi pier-, pierwszymi setami, Pani Agnieszko? Ciężko się zmobilizować, czy, czy po prostu zaskakują Was rywalki w, tym, w tej lidze?
Nie wiem, tutaj musimy po prostu chyba zmienić jakby podejście do tych meczów. Fakt faktem, że naprawdę przyjeżdżają do nas zespoły tak nieobliczalne. Teoretycznie takie rzeczy nie powinny się zdarzyć czasem na boisku. No, ja nie będę tutaj filozofować i udawać, że jestem profesorem siatkówki, ale to naprawdę my staramy się wykonywać tak, jak zakładamy przed meczami pewne rzeczy, a, a w trakcie zawodniczki zupełnie co innego zaczynają atakować. Nie wiem, czy te dziewczyny po prostu nie mają jeszcze takiej umiejętności, że pewne rzeczy wykonują e, e, cały czas tak samo, czy, czy dość podobnie. No i po prostu stąd, stąd myślę też po części biorą się problemy. Na pewno też e, nasza, nasza postawa, ale, ale z drugiej strony mówię, taka jakby no, nie nieprzewidywalność, ale jakoś taka, no, powiedzmy to radosna siatkówka, którą no, przynajmniej dzisiaj zaprezentował zespół z S M S.
We wtorek mecz ze Spartą, ostatni zespół pierwszej ligi, puchar.
A nie w środę?
Powinno być łatwo.
No.
Powinno być łatwo.
No tak, wydaje mi się, chyba tam potrzeba nam właściwie tylko jednego seta tak naprawdę, żeby awansować, żeby lepiej się czuć. Powinniśmy to wygrać trzy zero i, i mieć jakieś lepsze samopoczucie i przede wszystkim lep-, być bardziej zadowolony z własnej gry.